Cześć, z tej strony Mateusz Lipiński. Razem z bratem mamy kolekcję amerykańskich samochodów. Nazywamy się Inwestuj w Klasyka od 8 lat i od 2 lat Dzień z Klasykiem. I od 2 lat właśnie udostępniamy nasze auta osobom, które nie chcą lub nie mogą sobie pozwolić na zakup klasyka, a bardzo chciałyby się nim chociaż raz w życiu przejechać.
Mateusz od pewnego czasu zapraszał mnie, żebym odebrał sobie od niego jakieś auto z kolekcji i spędził taki dzień z klasykiem. I tak naprawdę dopiero teraz udało się znaleźć na to trochę czasu. Jako że na co dzień jeżdżę Camaro czwartej generacji, to uznałem, że chyba najlepszym wyborem będzie wziąć to piękne Camaro z 69 roku i zabrać je na jakąś taką fajną przejażdżkę w amerykańskim stylu. Uznałem, że jeżdżenie w kółko po mieście to nie jest to, w czym takie auto sprawdzi się najlepiej, także zabieramy Camaro na przejażdżkę do Kazimierza nad Wisłą. Może nie jest to droga 66 i nie jest to wybrzeże Pacyfiku, ale przejażdżka do Kazimierza nad Wisłą też brzmi fajnie, szczególnie w tak zajebistym aucie. Teraz będzie taka ciekawostka. Do tych aut trzeba uklęknąć, żeby je zatankować. Tutaj mamy wlew paliwa pod tablicą rejestracyjną, także klęczymy przed Camaro, dając mu hołd i paliwko. Biorąc to Camaro Mateusza, spytałem go, ile ono pali. Tak w trasie, bo wiem, że kawałek on wiedział, że wiem, że nim będę dalej jechał. Mateusz nie mógł mi na to pytanie odpowiedzieć, bo nie wie, nigdy tego nie sprawdzał. Także sprawdzimy to razem. Teraz wyjeżdżając z Warszawy zatankujemy do Camaro do pełna. Oczywiście benzynką, nie ma tu żadnego gazu. I jak dojedziemy do Kazimierza, to sprawdzimy, jakie wyszło spalanie. Czyli takie trochę warszawskich korków rano, kawałek trasy, takie średnie spalanie. Nie mam pojęcia, ile ono pali. Takie, wiem, że Charger potrafił mu spalić nawet 40 litrów, a Chevelle 13 w trasie, także to jest duża rozbieżność. Na razie klęczę przed Camaro i je karmię, żeby było grzeczne w trasie i nic się nie popsuło, bo to jest jednak 53-letni samochód, także może mieć kaprysy. Kurde. 20 litrów i nie przestaje się lać.
Przejdźmy do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli do V8. I teraz będzie ciekawostka. W starych Amerykańcach maskę otwiera się tylko i wyłącznie z zewnątrz, ze względu na to, że kiedyś była taka kultura na stacjach benzynowych w Stanach, że w trakcie dolewania paliwa obsługa stacji sprawdzała poziom oleju, płynów, wszystkiego za kierowcę, także nie trzeba nigdzie w środku nic otwierać, tylko łapiemy przy grillu, otwieramy. Pod maską mamy tutaj klasyczną 350, czyli 350 cali sześciennych. Amerykanie podają pojemność w calach sześciennych, a nie w litrach, no bo mają system imperialny, a nie metryczny. 350 cali sześciennych jest to na nasze około 5-7 litra i to 5-7 litra ma niecałe 300 koni. Tutaj jeszcze opowiem o dwóch rzeczach. Największą różnicą między autami amerykańskimi z lat 70. a autami europejskimi jest to, czyli kompresor klimatyzacji. Mogą być w tym aucie szyby na korbkę, ale klimatyzacja być musi. A największą zaletą tego egzemplarza Camaro jest to, czyli wspomaganie hamulców i to, że on ma z przodu hamulce już tarczowe, bo jak na auta amerykańskie o tak dużej mocy z tamtych lat, to nie jest to jakaś reguła i mogłeś mieć 400 koni i bębny z przodu bez wspomagania i wtedy byłeś na łasce bądź niełasce losu. No i z tym pięknym brzmieniem V8 to nie ma co dyskutować, jednak 5.7 amerykańskie V8, takie sprzed 50 lat, to naprawdę brzmi pięknie i pewnie wszyscy czekacie, aż w tym momencie to auto spali tutaj kapora. Ale niestety nie zrobię tego z szacunku dla tego dziadka, bo to auto ma 53 lata. Jakby to było moje Camaro, to ja pewnie robiłbym wszystko, żeby upierdalać nim kapora, zrobić z niego restomoda i po prostu bawić się z nim do granic jego możliwości. Ale to jest auto, które jest naprawdę klasykiem na emeryturze, któremu należy się odrobina szacunku i zdecydowanie nie będę palił w nim kapora, naprawdę. Nawet mnie nie kusi, naprawdę. Ja lubię katować auta, a jazda tym autem powoduje to, że czuję do niego tak ogromny szacunek, że w ogóle nie kusi mnie szukanie granic możliwości tego auta i postawienie go w białym dymie. A naprawdę to auto stanęłoby w białym dymie, bo tutaj jest 5,7 litra i naprawdę jest czym jechać, także sorry, ale no nie tym autem. Wiadomo, że każdy taki samochód jest w jakimś stopniu wyznacznikiem statusu społecznego, ale najważniejszym zadaniem, jakie ma spełniać samochód, jest przecież jazda. I jeżeli chodzi o jazdę, o prowadzenie takiego Chevroleta Camaro z 69 roku, to Lepiej na ten temat się nie wypowiadać, bo można urazić wiele osób i zniszczyć marzenia wielu osobom, ale jest to samochód, który nie jest zbyt przyjemny w jeżdżeniu, szczególnie w mieście. Jeżeli chodzi o jazdę w ruchu ulicznym, na trzech pasach, po Warszawie, nie jest to zbyt fajna jazda. Każdy próbuje się z tobą ścigać, to auto nie do końca się do tego nadaje. Jest słaba widoczność w lusterkach, układ kierowniczy jest dziwny, bo z jednej strony on nie ma luzów, ale z drugiej strony jest bardzo miękki. Kierownica praktycznie nie wraca, więc jak skręcasz, to musisz z powrotem skręcić, bo ona nie wraca. Ten samochód bardzo miękko się prowadzi, jak taki Jeep XJ na dużym lifcie. Ogólnie można kręcić jednym palcem w miejscu, jakby się jeździło wózkiem widłowym na hydro. W trasie poza miastem jest dużo lepiej, bo po prostu sobie jedziemy i trochę korygujemy kierunek jazdy i jedziemy. Także no, to jest fajny samochód, dający dużo uśmiechu za to, jaki jest, jaki jest niedoskonały, ale na pewno nie jest to dobry samochód w prowadzeniu. No, skrzywdzę trochę marzeń i powiem, że taki samochód prowadzi się fatalnie, no taka jest prawda. Ten samochód nie kocha się za to, jak on się prowadzi, ten samochód kocha się pomimo tego, jak on się prowadzi. Jego trzeba kochać za to, ile on sprawia uśmiechu kierowcy, ile on sprawia uśmiechu przechodniom, osobom, które robią mu zdjęcia na ulicy, osobom, które lajkują twoją furę, jak gdzieś jedziesz. To jest idealne auto dla kogoś, kto lubi samochody, które rzucają się w oczy, bo ten samochód bardzo rzuca się w oczy. Ja na co dzień jeżdżąc po mieście bardzo mocno poprzerabionymi terenówkami nie zwracam tak mocno uwagi, jak to niebieskie Camaro. To jest samochód dla kogoś, kto naprawdę lubi być zauważony na mieście. A tak poza tym, no fajny jest, bo jest klasyczny, bo właśnie jest inny niż ta motoryzacja dzisiejsza. I to jest super auto pod warunkiem, że nie chcesz tego auta mieć jako jedyne do jazdy na co dzień. Bo jako jedyne do jazdy na co dzień może, jak ktoś bardzo jest uparty i chce, ale tak obiektywnie to nie. Nie mam pojęcia, ile się tu zmieści tego paliwa teraz. Dojechaliśmy do Kazimierza i przejechaliśmy 140 km, co oznacza, że mógł spalić tak między 20 a 40 litrów. Teraz zobaczymy ile. Jest równo 140 km od tankowania w Warszawie. Na razie mamy 12 litrów i jeszcze ochoczo się leje. Straszne to jest. Jechaliśmy bardzo lekko, jechaliśmy tak 80-90, maksymalnie 120, ale najczęściej 80-90. Jechaliśmy najbardziej lightowo, jak się tylko dało tym autem.
A skrót SS to nie jest od super spalanie?
Super spalanie, nie? O, się nam się przechlupnęło. 23 litry benzyny podzielić na 140 km to wyszło 16,4 litra spalanie przy takiej mega dziadkowej jeździe. A przy takiej jeździe normalniejszej, jak sobie nim wcześniej trochę jeździłem, takiej na zasadzie, że jechaliśmy sobie 100-120 autostradą, to wyszło 24. A dzisiaj przy takiej mega lightowej, takiej mega, mega lightowej jeździe ponad 16 litrów.
No nie jest to ekonomiczny samochód. On zdecydowanie zamienia paliwo w uśmiechy na 100 km. Jedziemy. <laughs> Skąd bierze się miłość do amerykańskiej motoryzacji?
U mnie się wzięła z w sumie takiej trochę historii rodzinnej, bo Paweł wyjechał do Stanów na kontrakt i wysłał do mnie pierwszego Amerykańca, Mustanga Fastbacka z 65 roku. Jakoś specjalnie wtedy nie byłem zajarany do momentu, kiedy pierwszy raz nie wsiadłem, nie przekręciłem kluczyka i się nie przejechałem. No i później przepadłem totalnie, a w międzyczasie znalazłem pana Zbigniewa, który też chciał, żebyśmy mu sprowadzili podobnego Mustanga na zamówienie, bo ma już jeden rozgrzewany projekt i chciałby w końcu się po prostu cieszyć samochodem. Więc w ten sposób sprowadziliśmy pierwsze auto na zamówienie. Później kupiliśmy dwa kolejne Mustangi i zaczęliśmy sprowadzać coraz więcej aut na zamówienie. Z biegiem czasu, kiedy Mustangów zaczęło się robić coraz mniej na rynku, zaczęliśmy też sprowadzać trochę innych aut. Też zainteresowanie się zrobiło innymi modelami w Polsce, więc zaczęliśmy ściągać i Impale, i jakąś tam Corvette i tak dalej. No a my naszą kolekcję też w międzyczasie cały czas budowaliśmy, tak naprawdę wszystko inwestowaliśmy cały czas w samochody. No i zrobiliśmy sobie kiedyś listę 10 aut, które chcielibyśmy mieć w garażu. No i w tym momencie już lista jest wypełniona, ale <laughs> oczywiście ona się z każdym kolejnym samochodem powiększa, więc tak to wyglądało.
Wszyscy zachwycają się nad wyglądem zewnętrznym wszystkich starych, klasycznych aut, ale trzeba pamiętać, że jednak siedząc za kierownicą jeździmy i patrzymy na wnętrze auta. I pod koniec lat 60., na początku lat 70. ta ergonomia jeszcze nie była taka wypracowana, współczesna w dzisiejszych samochodach. Amerykanie jeszcze nie przesiedli się z restauracji drive-in na restaurację drive-thru, dlatego nie ma tutaj uchwytu na kubki. Jasne, łatwo to przerobić, skundlić klasyka i mieć cup holdera, ale w oryginale tego nie ma. Mamy tutaj automatyczną skrzynię biegów z przepięknym wybierakiem w takim formie podkowy.
Może jego obsługa nie jest do końca ergonomiczna, jest odrobinę skrzypiący, ma luz i nie do końca wiemy, co wkładamy, ale jest to klasyczne PRND, no i możliwość zablokowania biegu pierwszego, drugiego, no i trzeciego. Ale design tego jest zajebisty. Cieniutka kierownica. Cieniutka kierownica to jest coś, za czym ja totalnie nie tęsknię w nowszych samochodach. Uwielbiam grube kierownice, sportowe kierownice. Ostatnim autem, w którym jeździłem tak więcej z cienką kierownicą, to była Łada 2107. I na dłuższe trasy ja nie lubię cienkich kierownic. To jest taka twarda, cienka kierownica, nie przepadam za tym do końca. Na to jest masa rozwiązań, bo takim typowym koszernym wyjściem do Amcara jest założenie jakiejś kierownicy sportowej firmy Grand. Te kierownice są śliczne, dopasowane do tych aut i po prostu leżą tu idealnie. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to mamy w takim Camaro szyby na korbę, ale mamy oczywiście klimatyzację. Wszystko sterowane suwaczkami, bardzo lekko chodzi. Przyznam szczerze, że w tym aucie sterowanie ciepło-zimno nie działa i cały czas jest włączona klima, co akurat teraz wieczorem nie jest jakimś super wyjściem. Jeżeli chodzi o wyposażenie w zegarach, to tak, mamy prędkościomierz i tylko duży licznik kilometrów przebiegu, znaczy mil oczywiście, nie kilometrów, bo to wszystko jest w milach. Prędkościomierz wyskalowany do 120 mil oraz ogromny wskaźnik paliwa. Nie mamy temperatury, nie mamy ciśnienia oleju, nie mamy ładowania. Wszystkie te trzy wartości są w tym aucie założone w dodatkowych zegarach. Tutaj mamy tylko podstawowe kontrolki. Jeżeli auto by się przegrzewało, to zapali się kontrolka. Mamy oczywiście kontrolki od kierunkowskazów. Mamy, co uwielbiam w Amcarach starszych, to to, że przy stacyjce mamy takie motylki do odpalania. To jest coś, co robi fajny klimat. Nigdy tego nie było w autach europejskich, w autach amerykańskich jest i to akurat bardzo lubię. Światła zapalamy też w taki stary sposób, wyciągając po prostu cięgło do siebie. Ta technika też umarła w samochodach dość szybko. Ogólnie to wnętrze jest duże. Ten samochód z zewnątrz ma wymiary takiego w sumie niedużego auta europejskiego na dzisiejsze standardy. To jest takie, powiedzmy, BMW E30 wielkościowo, ale w środku jest to naprawdę dużo miejsca. Jeżeli chodzi o miejsce z tyłu dla dwóch osób, które miały usiąść z tyłu, to no, na nogi tego miejsca nie jest zbyt wiele, za to jest naprawdę dużo, zaskakująco dużo miejsca nad głową, jak na auto w takiej budzie. Ogólnie to wnętrze jest takiego typu, żeby nie wkurzało kierowcy. Tutaj nie ma nic, co jakoś niesamowicie jest ozdobne, niesamowicie rzuca się w oczy. Jest takie po prostu ciemne. To chodzi o to, żeby kierowca skupił się na jeździe, a nie na tym wnętrzu i wtedy jest ok. Będę w tym filmie narzekał na to auto, bo nie można mówić cały czas w superlatywach o takich samochodach. To jest cudowny samochód z masakrycznie niewygodnymi fotelami. To nie są fotele, jakich się spodziewacie po aucie amerykańskim. To nie jest wygodny tapczan. Ten fotel jest stosunkowo twardy. Ten fotel w ogóle nie trzyma na boki. Oprócz tego nie trzymają nas na boki pasy, bo mamy tylko i wyłącznie pasy biodrowe, które trzeba ręcznie sobie do siebie ustawić.
One też nie zapewniają zbyt dużego bezpieczeństwa, ale to już pal licho. Jeżeli chcemy tym autem gdzieś szybciej pojeździć po zakrętach, to niestety w tych fotelach to nie jest zbyt przyjemne, bo te fotele w ogóle nie trzymają na boki. Kolejna rzecz, ten fotel ma tylko regulację przód-tył. Nie mamy regulacji kąta oparcia siedziska. Tak, nie żartuję. W tym samochodzie nie da się zmienić kąta oparcia siedziska. Na szczęście kąt oparcia domyślnie ustawiony jest dość fajny. W tym siedzeniu brakuje mi tego, żeby to siedzenie tutaj było bliżej kolan, żeby tu było wyżej, wtedy byłoby już dużo lepiej. Ale jeżeli chodzi o samą pozycję za kierownicą, to tak, mam dużo miejsca na nogi, mam kierownicę stosunkowo blisko siebie, jest naprawdę taka przemyślana, jest wygodna, jest naprawdę fajna. Sama pozycja jest super. Tak samo podłokietnik na lewych drzwiach jest tu, gdzie trzeba. Tutaj między kierowcą a pasażerem mamy dużo miejsca. Jakbyśmy chcieli zamontować sobie tutaj cup holdery, to też spokojnie się zmieszczą. Jest to naprawdę fajne auto, po prostu motoryzacja po coś się rozwija, ten rozwój nie jest po nic i samochody sprzed 50 lat nie są w taki sposób przemyślane jak te dzisiaj. Musimy sprawdzić pojemność bagażnika.
Czyli czy dwumetrowe ciało się tam zmieści?
Tak, no jesteśmy nad Wisłą, wiesz, na takiej rampie idealnej do zrzucenia kogoś.
W sumie tak. I rozumiem, że sam mam sobie to sprawdzić?
Tak, proszę, tym się otwiera bagażnik.
To czuję się jak na egzekucji. Dobrze, że sobie dołka nie muszę kopać. Ale nie postarali się, bo będzie niewygodnie tutaj jechać. Nie ma żadnego dywanu.
Nawet czerwony dywan by się tu przydał.
Może ja tu zdejmę.
W sumie fajna kurtka, nie ma co jej do Wisły wrzucać.
Właśnie, może się jeszcze przyda. Kręgosłup przeszedł. Dobra.
No i na chwilę kluczyki, tak profilaktycznie, bo nie chcę się zamknąć z kluczykami w środku, nie?
A, masz rację, bezpieczeństwo przede wszystkim.
Tak, to zamykamy teraz.
Halo? Halo? Przepraszam!
Dobra, otworzymy go.
Ogólnie mieści się człowiek, ale wizja takiego transportu jest przerażająca. Nie chciałbym, żeby to były moje ostatnie dni.
Fajnym akcentem tego wnętrza są te lusterka, bo one są takie bardzo retro i sama ta forma ich ustawiania robi mega klimat, bo musimy ustawiać je ręcznie, nie ma tu żadnego cięgła i nie ustawiamy samym szkłem, tylko całym lustrem. Ale te lusterka mają jedną wielką wadę, wy tego nie widzicie, bo macie wrażenie, że w nich normalnie wszystko widać, ale tak naprawdę nie, bo te lusterka są totalnie płaskie. To szkło jest płaskie, przez co widoczność w nich jest żadna. I jeszcze w tym lusterku kierowcy co nieco widzimy, to w lusterku pasażera, który jest tam, no to ono tak naprawdę jest już tylko na ozdobę i dużo bardziej trzeba się sugerować tym lusterkiem niż tamtym, zmieniając pas na prawy, bo No niestety. Myślę, że nie był to jakiś wielki problem dorobić takie szkło u szklarza, żeby było sferyczne i wtedy byłoby dużo więcej widać i jazda tym autem byłaby dużo bezpieczniejsza i pewniejsza, bo przyznam szczerze, że przez tamto lusterko, w którym mało co widać, to bardzo stresuję się jeżdżąc tym autem w ruchu miejskim, jak jest kilka pasów i trzeba zmienić pas w prawo, naprawdę. Boję się, że mam kogoś w martwym polu i komuś wymuszę, a przy okazji no to auto ma czerwone migacze i nie wszyscy w Polsce rozumieją, jak działa czerwony kierunkowskaz. Powiem szczerze, że nim dłużej jeżdżę tym autem, tym bardziej zaczynam je lubić. Bo to może i obiektywnie nie jest jakiś wybitny samochód, ale klimat, jaki on dostarcza z jazdy, daje masę uśmiechu i satysfakcji. I po w sumie tak naprawdę 2 dniach bez przerwy spędzonych w tym aucie, już nie zwracam uwagi na to, że on się źle prowadzi, że ta trzybiegowa automatyczna skrzynia biegów w sumie średnio myśli o zmianie biegów i trzeba puszczać pedał gazu, żeby biła tą trójkę, że migacze nie zawsze odbijają, że czasem wpada w wibracje przy niskich obrotach, że mało widać w lusterkach, że fotele bez regulacji kąta oparcia. Naprawdę ja na to już przestaję zwracać uwagę, bo tutaj klimat wynagradza wszystko i to, że mamy piękną polską jesień, świeci ładne popołudniowe słońce, jedziemy sobie Camaro krajóweczką, pusta droga, nie śpieszymy się. Poza tym nie da się jechać szybko, bo boję się, że coś uszkodzę w tym aucie, także jedziemy sobie 70, 80, kulturalnie. Przy takiej prędkości spalamy raptem z 16-18 litrów benzyny, bo przy 100-120 to już tak 24 lubi wypić. I kurde, no, z jednej strony, jeżeli porównam to auto obiektywnie do innych aut, które znam i które mi się podobają, to chyba nie jest ono na liście życzeń aut, które chciałbym mieć, ale z drugiej strony jest fajne. Nie da się mu tego odebrać, że to auto daje uśmiech kierowcy, zwraca uwagę na ulicy, daje uśmiech dzieciakom na chodniku. Jest naprawdę fajnym autem. No i bulgocze. V8 bulgocze i to jest najfajniejsze w tym wszystkim. Jakby nie było tego bulgotania, to by mi się nie podobało, ale jako że bulgocze, to jest cudowne. Ja uwielbiam auta amerykańskie, ale przyznam szczerze, nie do końca przepadam za ergonomią wnętrz w autach amerykańskich, bo tak samo na przykład Jeep XJ. Ja jestem fanem Polifta, który jest bardziej plastikowy, ale tam wszystko jest już w środku po europejsku, jest tam, gdzie trzeba. A w tych starszych Amerykańcach wyciągane światła gdzieś, wycieraczki gdzieś nie wiadomo gdzie, sterowanie nawiewami, w których nie wiesz, kiedy jest klima i co jest co do końca. To wszystko jest takie zrobione na odwrót niż przez resztę świata. Tutaj po prostu jeździ się V8, która daje uśmiech. To jest po prostu ładnie narysowana karoseria, ładnie bulgoczące V8 i marzenia z ekranów kinowych, nie? I to jest takie coś, że po prostu jedziesz autem, które widziałeś w kinie, widziałeś je na filmach. I to jest takie spełnienie marzeń, ale... Czy takie 50-letnie samochody nadają się jeszcze dzisiaj do jeżdżenia, czy to są raczej pomniki w kolekcji?
To jest trudne pytanie.
Nadają się do jeżdżenia jak najbardziej. Ja często zabieram auto do domu i jeżdżę nim, nie wiem, do fryzjera, na zakupy i tak dalej. Ale też nie ukrywam, że współczesny samochód, który jest po prostu narzędziem z przemieszczania się z punktu A do punktu B, też jest dużo wygodniejszy, kiedy łączy się tam z telefonem i możemy jadąc do pracy pozałatwiać kilka spraw przez telefon. W klasyku raczej tego nie zrobimy, bo w klasyku nie chcemy załatwiać żadnych spraw, chcemy się po prostu cieszyć tą chwilą. A żeby jeździć nim też tak na co dzień, kiedy jest słaba pogoda, no to też jest ich po prostu szkoda, więc odpowiedź na to pytanie jest, to zależy. Zależy od tego, jak dużo energii i chęci mamy do tego, żeby jeździć po prostu tym samochodem.
Jako że tu jest 5,7 litra i mamy prawie 300 koni, to no trzeba wspomnieć o osiągach i przymknąć oczy na układ kierowniczy i hamulcowy. No jest to szybkie auto, jest naprawdę szybkie, mimo że przez jego układ kierowniczy i hamulcowy nie zachęca do szybkiej jazdy, to potrafi jechać szybko. Od zera do setki na poziomie no, dzisiejszych nowoczesnych samochodów, wiadomo, ale na pewno nie ma wstydu ze świateł. Jeżeli trzeba kogoś wyprzedzić, to po prostu gaz w opór, rycząca V8 i to auto idzie. Tak naprawdę do powiedzmy 160 na godzinę jest przyjemnie, także jeszcze się jakoś bardzo nie boimy. Powyżej 160 to auto nadal przyspiesza, ale układ kierowniczy robi się już dość bardzo nerwowy i trochę, no przyznam szczerze, trochę się bałem, z drugiej strony też nie chciałem dziadka katować, bo to jest jednak 53 lata, także należy mu się już trochę emerytury. Ale realnie, tak realnie, jeżeli chodzi o prędkość podróżną takim autem, to tak powiedzmy do 120 w dobrych warunkach, do 140, jeżeli auto jest zadbane, to jest takie realne, co się da dzisiaj jeździć, a w okolicach 100 na godzinę, żeby w środku nie było jeszcze za głośno i było komfortowo. Jeżeli chodzi o taką jazdę miejską, dynamikę miejską, to w zupełności nam tej dynamiki nie braknie, bo naprawdę to V8 nie jest tu po nic, ono naprawdę ma moc, tylko po prostu ta moc jest taka sprzed 50 lat, czyli ona jest, ale nie do końca możemy ją w praktyce wykorzystać, bo jednak środek ciężkości, tapczanowatość, fotele, które w ogóle nie trzymają na boki, tylko pasy biodrowe, bębny z tyłu, małe tarcze z przodu, bardzo nerwowy i delikatnie chodzący układ kierowniczy, to wszystko powoduje, że zupełnie nie chcemy wykorzystywać tej mocy, która tu jest, ale jak trzeba przycisnąć, kogoś wyprzedzić czy coś, to po prostu gaz w opór i naprawdę to auto chce jechać i daje uśmiech. Myślę, że po prostu chyba o to w tym wszystkim chodzi, żeby to auto było takim fajnym klasykiem do cruisowania, który nie wymusza na nas szybkiej, nerwowej jazdy. Ma tą moc, więc nie musimy nikomu udowadniać, że ta moc jest, bo ona przecież tu jest. Czy chciałbym, żeby to auto miało więcej mocy? Nie, w zupełności nie, bo więcej mocy w praktyce nie byłoby to realne do wykorzystania, chyba żeby bardzo mocno przerobić to auto, zrobić z tego restomoda, zmienić to układ kierowniczy, tak naprawdę zrobić wydmuszkę starego Camaro w nowej technologii. Ale po co, jak można tak naprawdę po prostu kupić dużo młodszego Amerykańca z dużo większą mocą i cieszyć się jazdą, a takiego klasyka zostawić już w takiej formie, jaka jest.
Dzień z Klasykiem to po prostu możliwość przejażdżki największymi ikonami amerykańskiej motoryzacji lat 60. Do tej pory robiliśmy tylko przejażdżki z opiekunem, robimy też wyjazdy grupowe, całodniowe, gdzie jedziemy na 5-7 samochodów kolumną, robimy sobie takie 250 km, co 20-30 km się zmieniając. Ale też od tego roku powoli zaczynamy wynajmować auta bez opiekuna, także one też już są dostępne beze mnie w środku, gdzie można sobie po prostu pojeździć nim przez weekend, tydzień czy nawet dłuższy okres. Dzieńzklasykiem.pl, na Facebooku, Instagramie, wszędzie gdzie jest podany numer, to jest numer bezpośrednio do mnie, także śmiało zapraszam.